Witajcie jogini. Dzisiaj krótka piłka z jogą, króciutka sekwencja, a temat będzie prosty i ważny w jodze, czyli czy możemy energię z naszej głowy, z naszych myśli, wszystko, co mamy w kontencie tutaj tej przestrzeni głowy, zniżyć do przestrzeni naszego serca i czuć jak najmocniej serduchem i wewnętrznym czuciem brzucha, reszty ciała tą praktykę, zrzucając energię całego kontentu głowy właśnie w stronę serca. Zacznijmy w pozycji dziecka. Poczuj spokojny wdech, bądź w nim w całej długości jego trwania i obserwuj całą długość wydechu. Dołącz tutaj skręt, skręć prawą rękę pod lewą, więc po prostu pozycja dziecka, ale w skręcie i dołącz bujanie biodrami lekko na prawo i na lewo. Zwłaszcza gdy ciągniesz mocniej na prawo, skręt będzie trochę bardziej dosadny. Zmiana, druga strona. Praktyka będzie krótka, więc od razu wskocz głęboko w ciało. Nie zapomnij pobujać biodrami, gdy już jesteś w skręcie na drugą stronę. I tu chodźmy do pozycji 4 punktów, żeby dołożyć sobie taki tonizujące działanie w jodze. Zrobimy dłuższe wydechy. Wydechy będą na 8 do kota, a wdech do krowy na 4 tylko. 3, 2, 1. Wydech do kota. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zostań w kocie, weź oczywiście wdech i powierć się tutaj troszkę. Może być na boki, w kółka. Niech ciało zadecyduje, na co ma ochotę. Zmiana, przejdź do krowy i tutaj też pobujaj kością ogonową na prawo, lewo. Możesz pouginać łokcie, posprawdzać, która linia w ciele aż woła o rozciąganie.
Jak obiecałam, to będzie szybka praktyka, więc przechodzimy już do naszej sekwencji. Prawą nogę z kontrolą odstaw na przód maty. Daj sobie na to czas. Siup. I gdy już wylądujemy, na wdechu ręce góra. Wydech, ręce kaktusa. Wdech, przełóż prawą rękę za siebie, lewą do sufitu. Wydech, skręć się na prawo i przechyl do tyłu. Wdech, wracamy przez centrum. Jeszcze raz, żeby nam się utrwaliło. Wydech, kaktus. Wdech, lewa ręka do góry, prawa za plecy. Wydech, skręć się i przechyl do tyłu. Stąd ręce kolistym ruchem idą w dół do maty, prawa noga do tyłu, a my idziemy do pozycji kobry, ale uwaga, bardzo niziutkiej kobry i będziemy chcieć tutaj rozmasować boki żeber, rolując się na żebrach na prawą i lewą stronę. Pozwól sobie dosłownie topnieć klatką piersiową do podłogi. Tym lepsze będzie to odczucie masażu. Stąd wróćmy do pozycji 4 punktów i od razu podnieśmy się wysoko. Stąd lewa stopa powolnym, kontrolowanym ruchem idzie w stronę przodu maty. Sprawdzaj po mistrzowsku, jak długo taki lot może trwać. Może nigdy się nie chce kończyć. Wdech, góra, wydech, kaktus. Wdech, prawa ręka do góry, lewa za siebie. Wydech, skręć się i dołącz wygięcie do tyłu. Wdech, jeszcze raz, ręce góra. Wydech, kaktus. Wdech, prawa ręka góra, lewa za plecy. Wydech, skręć się i dołącz boczne rozciąganie. Stąd ręce góra i kolistym ruchem mogą już zejść w dół. Wracamy do pozycji 4 punktów. Znowu trenujemy dłuższe wydechy. One są jak złoto dla naszego układu, odpoczynku i lepszego trawienia, więc wdech tylko na 4, do krowy, 2, 1, wydech, 8. Powoli wchodź do tego kota, dosłownie kręg po kręgu, wydychaj kompletnie. Nawet jak czujesz, że już nie ma wydechu, to spróbuj jeszcze użyć mięśni brzucha, żeby wypchnąć jeszcze choćby element powietrza, jakby najmniejszy.
Aż dojdziemy do 8. I stąd wracamy do pozycji 4 punktów. Dłonie odrobinę mocniej do przodu. Przejdź do leżenia na brzuchu. I jeszcze raz rozmasuj żebra na prawą, lewą stronę. Tym razem możesz podnieść się wyżej, trochę jak foczka, ręce przed sobą, klatka uniesiona. Mocniej napną się mięśnie pleców. Pomyśl, że dłonie ciągniesz do klatki, a klatkę do dłoni. I tu dołącz delikatne rolowanie na prawą, lewą stronę, ale cały czas pracuj, dłonie ciągniesz do siebie, choć się nie ruszają, to jest ten magnes między nimi a sercem. Serce do przodu. I stąd dłonie pod barki. Zakończymy w klęku. Przełóż sobie tutaj dłonie na linię obojczyków, ściągnij skórę w dół, a brodę do góry i poroluj głową na jedną i na drugą stronę. Stąd dla relaksu rozmasuj jeszcze krawędzie uszu, pociągnij je do dołu, na boki. Spokojny oddech. Także mimo, że ta joga jest króciutka, to mam nadzieję, że przez te automasaże będzie mieć element takiej głębokiej relaksacji. Czasem 5-10 minut potrafi nas tak wspaniale zwolnić w ciągu dnia. I prawa dłoń niech będzie kotwicą na prawej stronie karku. Ponaciskaj sobie, pougniataj kark. Głowę przechyl w przeciwnym kierunku i nawet zmieniaj ułożenie głowy. Czasem nos w stronę pachy, czasem nos w stronę sufitu. To potrafi znacznie zmienić odczucia tego automasażu. I tylko druga strona nam została. Dłoń niczym kotwica ściąga bark do dołu i nawet go ugniata takim obejmującym ruchem. Zmieniaj ułożenie głowy.
I na tyle, na ile się uda, nie analizuj, nie myśl za dużo, zrzucaj tą zawartość myśli głowy jakby energią w stronę serca, ciała. Czasem wiele problemów można rozwiązać, po prostu przenosząc się życiem trochę niżej do naszego ciała, nie cały czas żyjąc w głowie. A ja pięknie dziękuję za wspólną, krótką praktykę, ale mam nadzieję, że regenerującą. Dajcie znać, czy tak było. Widzimy się następnym razem.